Waszego zachowanie już przechodzi ludzkie pojęcie, ale ten wstęp mimo tego
Nie no, już teraz pójdzie. Hania, sukces.
Someone to love. I need you.
Wspólnie z panem burmistrzem i z panią dyrektor zespołu szkół numer 3, którą zapraszam tutaj także do nas, otworzymy pierwszy kiermasz wielkanocny pod tytułem Sześć tradycji wielkanocnych na 600-lecie miasta. Także witam wszystkich serdecznie. Za chwileczkę zaczniemy pierwszym przemarszem z palmami, a teraz oddaję głos panu burmistrzowi Franciszkowi Marszałkowi.
Szanowni Państwo, ja jeszcze raz w imieniu samorządu gminnego bardzo serdecznie wszystkich witam na dzisiejszym kiermaszu wielkanocnym. Mimo że pogoda jest taka sobie, cieszę się bardzo, że Państwo tak licznie przybyliście na nasz rynek zrewitalizowany. Myślę, że dzisiaj będziecie się tutaj wspaniale bawić. Moi drodzy, pierwszy wielkanocny kiermasz uważam za otwarty.
Każdy mądry przedszkolaczek co dzień ćwiczy, biega, skacze. Ty też biegaj, skacz i ćwicz, gdy chcesz zdrowy, silny być. Złapał chmury, zrób kółko bioderkami, poruszaj paluszkami.
Techniczny problem. Chwileczka dla pana Stasia.
Przedszkolaki.
Tam stoją panie z karteczkami i proszę się ustawiać za paniami.
No, I'm lost in a fight. Don't want you hide, but I can't escape. I want a new start, 'cause you're my your heart, oh my masquerade. Oh baby, I'm
Jesteśmy na kiermaszu wielkanocnym organizowanym po raz pierwszy przez takich organizatorów jak Stowarzyszenie Sympatyków Krotoszyńskiej Jedynki, czyli przez panią dyrektor Sławomirę Kalak z Zespołu Szkół nr 3, przez
To mi miło.
Stowarzyszenie.
Stowarzyszenie Krotoszyńskie Centrum Przedsiębiorczości, reprezentuje tutaj pani Joanna Jarocka i przez Związek Młodzieży Wiejskiej, czyli jak to mówią zawsze.
Pani Monika Kwiatkowska reprezentuje.
<laughs> Bardzo się cieszymy takim dużym zainteresowaniem, które organizacje pozarządowe wyraziły chęć właśnie współpracy z nami na naszym kiermaszu. Bardzo się cieszymy, no troszeczkę pogoda nam dzisiaj nie dopisała, ale mamy nadzieję, że to będzie w przyszłym roku
Ale już się poprawia. I że dzisiaj dotrwamy do końca przy takiej pogodzie, przynajmniej.
przy takiej pogodzie, tak. Może o konkursie z palmami, może powie koleżanka Joanna więcej, że był przemarsz
Tak, zorganizowaliśmy również konkurs na najpiękniejszą palmę. Przemarsz z palmami rozpoczął cały kiermasz. Wybrano trzy najpiękniejsze
w 5 kategoriach.
W pięciu kategoriach.
w pięciu kategoriach. I w przyszłym roku zamierzamy również przeprowadzić taki konkurs, dodając jedną kategorię dla rodzin na najwyższą palmę wielkanocną.
I konkurs ten cieszył się też dużym zainteresowaniem, bo bardzo dużo dzieci wzięło w nim udział.
Tak. Tak. Był też...
Drugi konkurs, który będzie Który tutaj dzisiaj za chwilę zostanie rozstrzygnięty, to konkurs na Mazurek Wielkanocny. Z jury pod przewodnictwem pani burmistrz, tak, Joanny Król-Trąbki.
Sponsorem Wielka. Tak.
I mamy też pana starosty Stanisława Szczotki, tak, i jeszcze mamy specjalistów od gastronomii, pana Dominika Bielawnego i panią Agnieszkę Łyskawę, którzy <laughs> rozstrzygną ten konkurs na Mazurek.
I pana starosty Stanisława Szczotki. Tak.
Też tych mazurków nam dostarczono dość dużą ilość i bardzo cieszymy się z tego, że takim w ogóle zainteresowaniem się cała ta impreza cieszy.
Tak. Prawie 15 mazurków, tak.
No i od samego rana towarzyszy nam pan burmistrz Franciszek Marszałek, prawda?
Zapraszamy. Tak, który jest jakby też naszym organizatorem, sponsorem naszej dzisiejszej imprezy.
Tak. Wspiera finansowo, tak.
Oprócz tego jeszcze właśnie Bank Spółdzielczy, za którym dziękujemy bardzo za sponsoring, Stowarzyszenie Krotoszyńskie Centrum Przedsiębiorczości, firma Ferrum, pana Krzysztofa i Pawła Sikory,
I Ewa, tak.
Agnieszka Łyskawa, Ewa i Dominik Bielawny.
Dominik Bielawny też są sponsorami dzisiejszej imprezy.
Bardzo dziękujemy wszystkim sponsorom za wsparcie naszej imprezy. Zapraszamy za rok, w niedzielę palmową na kiermasz wielkanocny.
Drugi Krotoszyński Kiermasz Wielkanocny.
Już nie musisz brać szalika, śnieg topnieje na chodnikach. Dłuższe dni i krótsze noce, czasem motyl zaszekocze. Wiosna, wiosna, wiosna przyszła do nas, cała kolorowa, upiecona. Będą śpiewać ptaki, kwitnąć róże. Zostań wiosno, zostań zimna, zostań z nami jak najdłużej tu. Koko już się zbudzi, chce podobny być do ludzi. Ciepłe deszcze leje z nieba, słońce grzeje, kiedy trzeba. Wiosna, wiosna, wiosna przyszła do nas, cała kolorowa, upieczona. Skaczę drogą zając, skacze pomalutku, przykucnął za płotem, hop i już w ogródku. Spać za morza, a w naszych sercach radość trwa. Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze w bazie pierwiosnki, warki z wiosną nut białe z cukru baranki, jak zaczarowane.
Małe żółte kurczątka, zniknął cały już śnieg.
Wielka radość w sercu, gdy chodzisz po świecie, w kwitnącym kobiecu, bo wszyscy przebierańcy to jedna rodzina. Baba i niedźwiedź, diabeł i chłopina, bo wszyscy przebierańcy to jedna rodzina. Baba i niedźwiedź, diabeł i chłopina, hej, hej, wodę lej. Hej, hej, wodę lej. Hej, hej, wodę lej. Hej, hej, wodę lej.
Jestem zimny drań i dobrze mi z tym bez dwóch zdań, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem zimny drań. Już taki jestem zimny drań, zimny drań. I dobrze mi z tym bez dwóch zdań.